Witajcie na kanale Studio Opatów. Nazywam się Michał Pobratyn. Dzisiaj mamy wtorek, 27 sierpnia, a ja godzina 16:30 dochodzi, a ja znajduję się w miejscowości Domostawa, w której znajduje się pomnik pamięci ofiar rzezi wołyńskiej. Tuż obok, tuż przy wejściu znajduje się właśnie tablica opisująca zaistniałe zbrodnie. A tuż obok na ogrodzeniu znajduje się informacja, którą sobie pozwolę tutaj przytoczyć. Szanowni Państwo, skoro odwiedzacie to miejsce, to znaczy, że macie w sercu pamięć o ofiarach ukraińskiego ludobójstwa na Wołyniu i w Małopolsce Wschodniej. Pomnik Rzeź Wołyńska autorstwa mistrza Andrzeja Pityńskiego, ufundowany przez Stowarzyszenie Weteranów Armii Polskiej w Ameryce, Okręg II, stanął na cokole w pobliżu trasy Via Carpatia, nieopodal Domostawy w gminie Jarocin. Mistrz Pityński pochodził z pobliskiego Ulanowa, około 16 km. Pomnik jest częścią memoriału ofiar ludobójstwa na Kresach Wschodnich, budowanego wyłącznie dzięki ofiarności polskich patriotów z kraju i z zagranicy. Oprócz odsłoniętego i poświęconego pomnika w centralnej części placu trwa budowa ściany pamięci, na której sukcesywnie będą zamieszczane tabliczki z nazwami miejscowości dotkniętych bestialstwem banderowców. Dokończona zostanie budowa placu i alejek wokół pomnika oraz rozpoczną się prace przy budowie głównego ogrodzenia. Po zakończeniu powyższych prac, jeśli fundusze na to pozwolą, rozpocznie się budowa mauzoleum budynku kubaturowego, w którym znajdą się sale ekspozycyjne dokumentujące tragiczne losy mieszkańców wsi na Wołyniu i w Małopolsce Wschodniej w latach 1939-1947. Na wszystkie wyżej wymienione prace brakuje nam jeszcze dużo funduszy. Dlatego apelujemy o dalszą pomoc finansową. Liczy się każda złotówka. I tutaj macie wgląd na numery kont, na jakie trzeba ewentualnie wpłacać i podpis Społeczny Komitet Budowy Pomnika Rzezi Wołyńskiej w Domostawie.
Jestem tu już od 20 minut i wciąż, że tak powiem, cały czas ktoś podjeżdża, cały czas ktoś przejazdem będąc przychodzi, ogląda, robi zdjęcia, czyli pomnik cały czas, nawet na tygodniu, w dzień powszedni ma spore zainteresowanie. Pomnik jest bardzo monumentalny, choć przesłanie jego jest dosyć tragiczne. Na skrzydłach orła są wypisane nazwy miejscowości, które dotknęła właśnie rzeź wołyńska. I rzut oka na plac budowy. Widać, że jeszcze wiele jest nieskończone. Niestety nie mogłem być na otwarciu tego pomnika, na poświęceniu go, gdyż miałem wtedy akurat bardzo dużo pracy. Aczkolwiek, jak to mówią, co się odwlecze, to nie uciecze. W spokojniejszym terminie udało się dotrzeć. Swoją drogą lubię takie spokojniejsze właśnie terminy, bo mniejsze tłumy, że tak powiem. A teraz zbliżamy się do frontu pomnika. Pomnik, jak mówiłem, jest bardzo okazały, bardzo symboliczny. Nie ma tu miejsca na niedomówienia. Nawet nie trzeba tego jakoś specjalnie komentować. Pod pomnikiem znajduje się mnóstwo zniczy i wieńców. Pomnik znajduje się na okazałym cokole, a tu wspomniane ściany pamięci, które są w trakcie budowy, gdyż jak widzimy, cały czas trwają prace budowlane.
Tak jak mówiłem, cały czas przyjeżdżają odwiedzający, przywożą z sobą kwiaty, wieńce, flagi. I druga strona pomnika, która jest nie mniej wymowna co tamta. Myślę, że nawet nie muszę tutaj komentować w jakikolwiek sposób. Tak jak mówiłem, cały czas ludzie przyjeżdżają, robią sobie zdjęcia, zapalają znicze. Widać, że pamięć o tych wydarzeniach, o ofiarach tych wydarzeń nadal jest żywa, nadal wywołuje zarówno wzruszenia, jak i w niektórych kręgach kontrowersje. No cóż, jeżeli prawda wywołuje kontrowersje, to cienko z nami. A tu jeszcze taka informacja o zbiórce zarejestrowanej przez Społeczny Komitet Budowy Pomnika Rzeź Wołyńska. I informacja, że tylko oni zbierają fundusze na ten pomnik. Dla odwiedzających informacja również, że pod pomnikiem znajduje się skarbonka, do której też można wrzucać datki. Tak więc wszyscy, którzy chcą wesprzeć dokończenie budowy, proszeni są o wsparcie.
Jedyna refleksja, jaka nachodzi mnie przy wizycie pod tym pomnikiem, to to, że o upamiętnieniu takich rzeczy, takich historii przykrych i niewygodnych pewnie dla niektórych, że upamiętnienie takich rzeczy jest w rękach znów pasjonatów, znów pasjonaci historii, znów ludzie, którzy nie chcą pozwolić zapomnieć o tych wydarzeniach, którzy związani są z tymi wydarzeniami, bo stracili w nich rodziny. Znów oni muszą brać to wszystko w swoje ręce, bo nasz rząd w imię jakiejś fałszywej przyjaźni zamiata sprawy pod dywan i stara się nie tykać tematu. A tak jak mówiłem, w dzień powszedni spędziłem tu może pół godziny i przewinęło się około 30 osób, więc osoba na minutę w dzień powszedni. Jak mówię, jest popołudnie i nie każdemu by się chciało. Tak więc z Domostawy pozdrawiam Was. Jeżeli możecie, wesprzyjcie tą inicjatywę, a przynajmniej pamiętajcie o nich, bo należy im się pamięć, przede wszystkim nasza pamięć. To tyle dla Studia Opatów z miejsca bardzo symbolicznego i przejmującego. Mówił dla Was Michał Pobratyn. Zachęcam Was do odwiedzin tego miejsca. Na pewno robi wrażenie. Pozdrawiam Was. Czołem.